I witam was wszystkich bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek Tomb Raidera. Uh, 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 uh. No ale musiała się przyciągnąć. Oj, dawno, dawno nie grałem w tą grę. Nie, ostatnie co pamiętam to to, że mi się gdzieś tu brama otworzyła w wodzie. Gdzieś tutaj. Tylko muszę ją znaleźć. A, chyba tutaj. Chciałbym jeszcze w tym roku skończyć tego Tomb Raidera, ale nie wiem, czy mi się to uda. Bo tyle tych mam projektów teraz. Czasu mało na wysyłanie i nagrywanie. Że wiecie. <clears throat> Że to troszeczkę y, y, y. nie wygląda zbyt optymistycznie. Ożeż ty w dupę! O! Oj, oj, oj. Ua! Ale mi żeś zawalił. Co? Położył się on tam, czy co? Duch. To był duch. Okej, gdzie ja teraz muszę iść? Nie wiem, lewo, w prawo? Wiecie, że nie pamiętam? Nie, może pójdę tu. Trochę głupie. Chyba, coś mi się wydaje, że już tu byłem. Poprzednio, tylko nie pamiętam. A może się, się mylę? Nie wiem, dobra, zobaczymy. Um, czy ja tu mogę doskoczyć tam? Chyba raczej nie. Chyba raczej nie, więc... Nie, Lara, no co ty zrobiłaś? <laughs> Widzieliście to? Dobra. Idziemy tu. O! Naboje. A nie, tu chyba byłem, bo coś kojarzę. Okej. Ups. Abym sobie spadł. Nie, chyba muszę tu iść. Tak mi się... A, muszę, dobra. Hop. Okej, udało się. Bardzo ładnie. Bardzo ładne nogi. Uuu. Dobra. Mm. No chyba tu. Chyba tu. Teraz chyba tu. Okej. Ej, nie, tu Lara, tu. Dobra. Tu. O, i tu. Nawet. O, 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 o. A! Ała! No, kurde mać.
O, o! No strzelaj! Strzelaj! Uff. Uff. Ale to było emocjonujące przeżycie. O! Coś znalazłem. Dobra. Mm. Okej. Ale gdzie dalej mam iść? Jest tu jakiś prąd? Czy mam z powrotem iść? Nie wiem. Sprawdzę. Sprawdzę to. No Lara, weź się rozhuśtaj bardziej. Okej. Okay. A, tu coś jest. O! No dobra, ale po co tu? Hmm. Okej. A, po to. <clears throat> Mhm. Ciekawe, czy ja tu byłem. A sprawdzę, bo coś nie pamiętam. Nie, nie byłem tu. O, żeż ty w papę. No nie no. <laughs> Dobra. No, może by się to wyciągnęło już. No. Uuu. <clears throat> A czemu Lara od razu mi nie skoczyła? To dziwne. Dobra, zmienię jej na pistolety, bo... Dobra, teraz się jakoś udało. Teraz zmienię... Nie, na Uzi nie. Uzi! Właśnie, Uzi! Ła! Coś... Co my tu mamy? Aha, coś podobnego jak wtedy. Okej. I okej. Okay. <clears throat> Mam nadzieję, że tu mnie jakoś sprawniej pójdzie niż, niż w poprzednim odcinku. Mm. Czyżby tu? Tak.
Co to, do góry idzie? Ups. A jednak, ale żem zrąbał to. Ulala. A myślałem, że już się tam zaczepił, cholernik jasny. Dobra, przepraszam, gdzie tu jest wyjście? Tu coś widzę. Tu trzeba chyba wskoczyć i tu... Oj, Lara. Wow, ale to długie. <clears throat> Przepraszam za siorbanie. Dobra. Już jedno mam. Teraz pytanie. Gdzie teraz? Aha, chyba tu. I... Oj! Nie o to mi chodziło. <clears throat> Oj! Lara, uważaj. Lara, uważaj. Dobra, teraz. Tu. I teraz... Hmm. No Lara, mogłabyś się tu złapać, ale nie chcesz. Okej, no to szukam innego wyjścia. Może tu się uda, chociaż wątpię. No, wiedziałem. <clears throat> No dobrze, to... <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Coś mnie chrypka łapie. Eee, tu raczej nie. No to tu. Tu. Teraz tu. No i tu. Innego wyjścia nie widzę. Okej. Dobra, tu już pójdzie jakoś. Żałuję, że wtedy tak zrąbałem z tym pierwszym. <clears throat> A i znowu się orbnąłem, no.
Dobra, teraz lepiej idzie. Teraz tu. Tylko teraz pytanie, gdzie dalej? Hmm. Jeszcze muszę obniżyć to. O, tam coś jest. To i to. Tylko jak ja się tu teraz dostanę? Du, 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 du. Um. Cholera, wiecie co, że nie wiem? Coś zrąbałem. Coś mi się wydaje, że zrąbałem. Kurczę, no. Chyba że na to przycupnę. Ups. To mi się nie udało. <clears throat> Przycupnąć. Aj. Pomyliłem się. Cholera jasna, muszę tu jakoś... Mogę tu się zawiesić? Nie. A. A tu? No tu też się nie zawieszy. Ja cię kręcę. No dobra. Muszę znowu tu przycupnąć. Znowu będę się <clears throat> męczył z tym, jak nie wiem co. Ehm, pytanie, gdzie teraz? Czy tu, czy... Ale głupie, że ona mi się tu nie chce zaczepić. Chodzi mi tu, nie? Au. <clears throat> Cholera, ja sobie będę teraz marnował odcinek. Jak to zrobić? Aby to zrobić. Iść nie narobić. Nie, dobra. <clears throat> Pomyślmy logicznie, Jaggy. Jak to zrobić? Nie wiem, tędy coś już? O, tu już jest. O! Chcesz to? Czekaj. No co jest? Czego tam? Czego tam?
Nie ma tu czego się zawiesić? Nie ma. Oj! Mm, no nie wiem, słuchajcie. Jak no to... Czemu nie mogę stąd iść tu? Pff, trochę głupie to. To jak ja mam się tam dostać? He. Czy ja czegoś nie zrąbałem? <clears throat> Czy ja czegoś nie zrąbałem? Jeszcze nie wiem. Ale pewnie tak, znając moje szczęście. Szczęście w nieszczęściu. <clears throat> No, chyba zaraz <clears throat> przerwę nagrywanie i wrócę, jak coś ogarnę. Szlak by to trafił, no. <clears throat> Hmm. Coś mi się wydaje, że to zrąbałem na początku, jak tu schodziłem po drabinie i... I teraz mam problem. Dobra, czekajcie, ja zrobię tak. Zrobimy tak, trochę oszukamy. Okej. Zrobię jeszcze raz <clears throat> tak, jak powinienem. Wtedy powinno mi pójść dużo lepiej. Może faktycznie przez to, że popełniłem taką gafę, nie mogę dalej przejść. Chyba że na pewno się da, tylko ja yy, nie umiem. <clears throat> Okej. Już mam ładnie pierwszą kładkę. Pierwszą kładkę. Pierwszy wysuwający się most. Dobrze. Teraz idziemy tu. I tu. Oż ty w dupę, nie wiedziałem, że to tak zrobią mnie w jaju.
Oczywiście przysłowiowe jajo. Oj! Larka, musisz się trochę szybciej sprężać, dziewczynko. Moja mi. Nie tu, tu. Bardzo ci ładnie poszło. Lara. O, Jagger zaczął myśleć. Bardzo ładnie. Mm. Sprawdzę, czy ja tu muszę iść. Tak, muszę iść. Oj, oj, oj. Chyba nie za bardzo. Dobra, ale to nic nie szkodzi, bo ja sobie teraz pójdę tu. No Lara, nie wygłupiaj się. Dziewczyno. I wyżej. Bardzo dobrze. Teraz trzeci, trzeci, trzeci. Gdzie jest trzeci? E, aha, tam. Okej. No, dobrze, że <clears throat> włączyłem od początku grę, bo bym się miotał jak szatan. Tak, miotam jak szatan. Tam na górze, po prawej stronie, gdzie się to błyszczy, nie idę, bo nie chce mi się. <clears throat> Dobra, teraz musimy dojść na górę. To jest troszkę takie głupie, że trzeba pójść na górę, później znowu. Ee, później znowu na dół. I takie to śmieszne. Ojejku. A nie, wyszło. Nawet mnie to wyszło. Gdzie teraz? Nie tu. Tu. No, już myślałem, że się nie załapie. To ci Lara by zrobiła. Psikusa. Ale podziwiam ją, że tak daleko umie skakać. Gdzie jest ten łącznik? A tu.
Okej. No dobrze, i to będzie w sumie na tyle w tym odcinku. Także ja jeszcze zejdę po, po tą rzecz. I spotkamy się w kolejnym odcinku. Tak, tak. No dobra, to chyba, chyba już muszę, nie muszę wam pokazywać, jak tam dojdę. Także <clears throat> do zobaczenia w następnym odcinku.